Dobra, to ja cześć, witajcie, jestem CzteriQ. Eee, a to jest tak to już piąty odcinek z Skywarsów. Jak widzicie, mam skina, ale to oczywiście na Jasiu. Jasiek coś tam dodał takiego, że widać skiny. Też od razu na starcie odcinka mówię wam, że się dobili około tak dziewięć lajków, bo pod ostatnim odcineczkiem aż dziewięć lajków dobiliście i to jest jak dla mnie ogromna liczba. E, no, no to tak to bez przedłużania, tylko tak od razu wam powiem, że nikogo dzisiaj ze mną nie ma. No, no to tak to widzimy się tak to już na pierwszej arence. No spoko, pierwsza ręka już startuje, jak widzicie. E, ten, no co kurde chciałem powiedzieć teraz. No, że ogólnie teraz mam tak fajnie, ponieważ po prostu dość dobre itemy mi wypadły. A chciałem właśnie jeszcze powiedzieć, dobra, już jednego typka od razu też sklepaliśmy na początku. I diaksowy mieczyk kolejny, regeneration. Generacja. Okej, leciutko się do góry tutaj podbudujemy. No jak mówiłem na początku, dzisiaj jestem sam, ponieważ po prostu Radkowi się nie chciało nagrywać, za długo już grał. No, nie dolecę, kurde. O, ja cię, tak tutaj ta gra wygląda. No ale spoko, tak to widzimy się już na kolejnej ręce. No, druga ręka już startuje. Ja sobie tylko mikrofon jeszcze poprawię. Jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Musimy poczekać. Nagrywam. Kurde. Tutaj. No. Jak widzicie, jak widzieliście, w pierwszej rundce przegrałem. Niestety ktoś mnie zepchnął ze śnieżek. Nie wiem, co tak mogę tam już zrobić. Tutaj kolejna ręka. Ją trzeba brać na szybko. Trzeba wziąć najpotrzebniejsze rzeczy. Tutaj na dole coś się trzeba ubrać najlepiej. Z tego co ja zwykle ok. Enchancik tutaj mamy też pięknie. Od razu też diaksowy hełmik weźmiemy. Chyba tutaj więcej skrzyneczek nie mam, więc muszę szybciuteńko tutaj wyjść. I nie wiem, czy ryzykować, tepać się do niego. On chyba też ma pewnie enderperełkę, jak znam życie.
No, pokazałem mu perełkę, więc od razu, kurde, się mnie przestraszył. No, z łuku, kurde. Już się boję, do niego strzelam. Dobra, skaczemy do niego. Dobra, klepa. O nie, on ma diaksowy mieczyk. Nie gadaj. Zdałem. Jak to? Dobra, opuść jeszcze teraz. Robimy od razu drugą rękę. Koniec. Ale lagi, kurde. Nie wiem, na mówce takich lagów nie mam przez te gówniane skiny, kurde. Takie lagi są tutaj na tym. A ogólnie serwer jest też bardzo fajny, bardzo go lubię. No ale coraz trudniej się tutaj gra, jak widzicie. Z takimi lagami, kurde. O, też fajna mapka. Nagrywam. Trzy. No. Więc teraz czekamy jeszcze tą jedną rękę zagramy. Niestety sobie nie wykorzystałem swojej ender perełki. Teraz fajnie było, gdybym diaksowy mieczyk zdobył. No tutaj właśnie teraz mam taki skin. Ciągle innego skina ci dają, kurde. Co to ma być? Ja się pytam. No właśnie też również mam taki plan, żeby nagrać taką nową serię weekendową z Survivala. Taki easy survival, wiesz. No taki po prostu survival, nie wiem, easy H C jakieś. Z jakiś klep, kurde, filmiki. No, więc tak. Ode mnie jeszcze taka informacja. Dobra, muszę szybko kogoś zabić. Już mnie ktoś klepie, kurde. I laczek i zdedałem. Nie wiem, kurde, jak ja tam grać, kurde, lamie. Lamie, tak lamie jak nigdy. Będę musiał, kurde, nagrywać na Craft Gamesach i koniec. No, a tak to nie wiem, no zaraz jeszcze ten kolejny odcineczek nagram, tylko tym razem z moim ziomem, kurde, Dawsonem, Dawidem, Nightmare X trzy. Może on też będzie nagrywał, fajnie by było na swój kanał. No, a tak to jak mówiłem, poproszę was o dziewięć łapeczek w górę, Ym, No i pojawi się kolejny odcinek ze Skywarsów. No, więc tyle do mówienia, to jeszcze subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie filmiki. No i tym podobne róbcie rzeczy. No i tak to widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!
Apollo sixty-nine.